Jak pozbyć się żalu do kogoś, do danej osoby, która nam coś zrobiła? Albo złości? Jak coś odpuścić? Jakiś, masz jakiś z tym problem? I pokażę Wam taki rozkład, yy, który może się komuś przyda na coś. Zostańmy przy tym żalu. Jak ten żal rozpuścić? Jak go przepracować? Co w ogóle z nim zrobić? Bo żal nastruje. Żal nastruje i... Nie można mieć wiecznie o coś pretensje do kogoś. Dzień dobry, witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. No więc spójrzmy, co Tarot powie w tej kwestii, jak Tarot ściągnie energię. Sama jestem ciekawa, bo takie ogólne, no zobaczymy, czy to coś z tego wyjdzie. No to gdzie jest problem? Zacznijmy z grubej rury, z tym żalem u Ciebie. O co tu chodzi? No, jak lubimy. Nie mogę. Jak lubimy w tej dziesiątce mieczy, no to tu jest problem. Ale to się kończy na szczęście. Dobra, to zaraz. Sytuacja taka, czego nie możesz zmienić, na co nie masz wpływu. Czy, no, na pewno nie masz wpływu na tą drugą osobę, ale czy tak? Zobaczymy, co się pokaże w tarocie. Jak sobie z tym radzić? Na co nie masz wpływu? A z pentakli. Uh -huh. A na co masz wpływ? Jak na to zareagować? Co zrobić, krótko mówiąc? A, miałam pokazywać. Eee, a z kielichów. <grym> no to co może pomóc w przepracowaniu, w zrobieniu tego pozbycia się, czy złości, czy żalu, czy czegoś kłopotu? Har no, no, harmonia, no, harmonia. A, karta umiarkowania. I yy, no wynik, co z tym fantem zrobić, z tym żalem. <grywia> ja zwariuję. Normalnie zwariuję. I w tle mamy piątkę pentakli. W ogóle się pokazała taka energia. <grywia> jak my lubimy ten swój żal. Jak my lubimy to, to takie rozckliwianie się nad sobą, tak, on był taki beznadziejny, on mnie zawiódł, ona mnie zawiodła, co za świnia, jak on mógł mi tak zrobić, jak ona mogła mi tak zrobić i tkwimy tam i nam się i się już urządzamy w tej beznadziei, że to nie ma fajnych pa panów, nie ma fajnych kobiet. Ludzie są beznadziejni. Wszystko jest okropne. Ludzie to kanalie. Urządziliśmy się we własnym głównie W dziesiące mieczy. Witaj w piekle. No. Jedyne co jest pocieszające, to możesz, co z tym można, yy, jak możesz na to zareagować. Że za chwilę, ponieważ struktury planet się zmienią. Pierwszy kwartał mówiłam, dla wszystkich znaków tak se. Jeszcze ta zima. Yy, więc, ale zacznie Ci ten żal ta frustracja zacznie ci szczęśliwie przeszkadzać. I nagle zobaczysz, że rzeczywiście masz koło siebie, no nie chcesz być w takim pokoju, w którym jest sam żal. Żal nas nie uzdrawia. Uzdrawia nas wybaczanie. Ale, jak, ale lubimy się rozżalić, lubimy tam wpaść. Ja oczywiście trochę sarkastycznie mówię, do tego kotła z tym. Że to on, że to ona mi tak zrobił. No ale co ty na to? No. Nie? I tutaj dla niektórych z Was, z was może być taka właśnie sytuacja, że zauważycie, że, żeście ten żal, że ten żal pielęgnujecie w sobie, że ten żal karmicie każdego dnia. że On nie zdycha z głodu, tylko jest dokarmiany codziennie. O, patrz, to świnia, a to coś tam. Ach, ale chcecie być uśmiechnięci. A to tak nie działa. Żeby się uśmiechać, żeby zacząć dobrze dzień, to z żalem trzeba się przywitać. Cześć żal, jak się masz? No, nie będę Cię od dzisiaj karmić. Także niedługo się pożegnamy. Wyjdź z tej, z tej dziesiątki mieczy. <grym> e, a co robić? Patrzcie, mamy dziesiątki i mamy dwa asy. No niesamowity jest tarot. Ja po prostu za każdym razem... Mam to. Taka rada, żeby dostrzegać. No to akurat ta dziesiątka mieczy nie jest taka przerażająca, ale to, tu bardziej pokazuje w tej talii, że to jest iluzja stworzona przez Ciebie. Tak, ktoś Cię skrzywnił, ktoś Ci rozciapkał serce, ktoś Cię zmiażdżył, przejechał walcem po, two, po Twoich uczuciach. A tutaj jest, ale tkwisz tam. Nie? Tylko tu jest fajna rada, tak już darmowy kurt, kurs tarota. Zobacz, poczuj i zostaw. Bo e, sprzy, co, co nam będzie sprzyjało? Uznanie, że w życiu mamy i to, i to. Że mamy w życiu ludzi, którzy są dla nas cudowni, wspaniali. Właśnie akceptujące nas, może jesteś dziwakiem tak jak ja, a masz wokół siebie osoby, które się przyzwyczaiły do Twojego dziwactwa, które to akceptują, nie tolerują, akceptują, że jesteś taki. To na nich skupiaj swoją uwagę, bo jeszcze nie raz dostaniesz kopa w tyłek. Nie da się uchronić ani naszych bliskich od popełniania błędu, a nas samych. Ja nie wiem, no bez przerwy popełniam jakiś błąd, to mówię z własnej perspektywy, a taka jestem mądra. Chyba ludzie, przy, te nasze dusze, które mamy w tych ciałach, to chyba one są po to, przychodzą na Ziemię, żeby właśnie doświadczać. I co, jak sobie poradzić ze złością, jak sobie poradzić z tym, z tym żalem, który ciebie truje, drogi widzu. To nie znaczy, że w ogóle chcę, żeby na, nic nie czuję, chcę, żeby na świecie panował spokój. Zamrożenie jest gorsze, uważam, ale to moje osobiste zdanie, że nic nie czuję. Trzeba czuć. I pomyślisz sobie, kurczę, jaki ja mam żal do tej osoby, no ale co ja mogę z tym zrobić? Więc dostrzegaj to, żal żalem, to co dostałeś w tyłek, to dostałeś, ktoś cię po prostu zamordował emocjonalnie, ale zobacz, co ci zostało. Nie, roz, nie rozsiadaj się w tej dziesiątce mieczy. Nie urządzaj się w tym badziewiu, w którym tkwisz. Tylko, mm, ale mam dach nad głową. O, yy, płacę rachunki, jestem wypłacalny. O, mieszkam, może to jest najmniejsze miejsce na świecie, ale, ale mieszkam gdzieś. Mam co założyć, mam co zjeść. Mam ludzi, którzy powodują, że się uśmiecham. Mam, ta sytuacja się zdarzyła, czego mnie miała nauczyć. W spokoju, w takim nieemocjonalnym, yy, jak to nie ro rozgardiaszu, tylko nie w takim emocjonalnym szaleństwie, tylko w spokoju usiąść ze sobą i powiedzieć: No dobra, no ten, ten, mi, ten mnie skrzywdził, bo na co nie masz wpływu? Na to, co się wydarzy z tą osobą, która cię rozjechała. Co ciekawe, ona jeszcze w ogóle zamierza wracać w tym asie. A ja to sprawdzę. Zobaczcie, jak na czytaniach prywatnych sprawdzam. Dlaczego ten as pentakli, skoro nie mam na to wpływu? No właśnie, to jest to, co powiedziałam, że nie mamy wpływu na to, kim są dane osoby i jak one postrzegają nas, świat, swoje życie, jak urządzają. To jest, na to, to jest dla ciebie niedostępne. I ona może nawet tutaj nie wie, że tak strasznie rozjechała. Albo zrobiła to z premedytacją. I szukanie przyczyn dla, zrozumienia, dlaczego on, ona mi to zrobił, jest. Szukaniem igły w stogu siana, jest tobie niepotrzebne, zrobiła, miała swoje powody. Nie masz na to wpływu w tym asie i czy będzie robić? Prawdopodobnie będzie robić dalej. Pytanie jest takie, jak ty się z, z tego obronisz? No właśnie fajna jest rada obronna. Otaczaj się ludźmi, którzy cię nie, nie krzywdzą. Nawet jeżeli komuś zaufałeś, tak mówimy o e, sytuacji romantycznej, to to nie znaczy, że do końca życia będziesz sam, bo jeżeli będziesz w tym żalu, to tak. To się tam nie zrobi w sercu przestrzeń na to, żeby kogoś pokochać. A tu jest doberwałem, oberwałam, dobra, no, boli, ale życie mamy jedno. To jest takie, że nie masz na to wpływu. Co ona robi, co mówi, jak działa. Może ktoś ma taką koncepcję na życie, jak tu komuś zrobić skuchę. I to jest takie, też symboliczne. Ona wchodzi do tego domu, czy ona wychodzi z tego domu? Jeżeli nie masz na coś wpływu, to ona bierze doświadczenie w postaci tego jabłka i wychodzi. I mówię: "O, tam to nie wracamy. Idę sobie szukać spokojnego miejsca na ziemi, bo tu są akurat same domki. I zbuduję sobie takie coś. Dziesiące pentakli. Fajną, fajne osoby wokół siebie, doświadczenia są, i będę wiedziała, co jest w życiu ważne. Będę wiedział, co jest w życiu ważne. Na co masz wpływ? No właśnie. Ktoś z miarżdu, tak jak mówiłam, przejechał Cię walcem. Z Twojego serca zrobił Tatara. I. Może jesteś teraz ostrożniejszy, ostrożniejsza, ale masz wpływ na to, co ty z tymi emocjami zrobisz. To, co mówiłam, jeżeli się urządzisz w tym żalu, i tam to, to twoje życie teraz będzie jednym wielkim narzekaniem, jednym wielkim żalem do ludzkości, do tej osoby, do, do czego tam chcesz, do Boga, o, do Boga. No to tak będzie, ale w Asie, asie Kielichów mamy wpływ na to, jak reagujemy. Mamy wpływ na to, jak reagujemy na nasze własne emocje. To my kierujemy swoimi emocjami, a nie osoba zewnętrzna. I tutaj jest takie: to ty masz od tego momentu, jak to oglądasz, to możesz sobie powiedzieć: przecież to ja wybieram swoje emocje. I mam na to wpływ, czy zareaguję tak, czy. A, tutaj jestem histeryczna, dobra. Bo tylko trzeba troszkę wykazać czujności w tym wszystkim. Jak tu reaguje, ja jestem histeryczką i przestałam histeryzować. Oczywiście, że jak mam jakieś różne rzeczy, to łapię się na tym, że wpada w te swoje histeryczne... Ale już to łapię, już to wyszy... wyłapuje, kiedy mi to leci. I wodę pij, produkuj miłość, oddychaj. Napisie wody. To jest, to jest o to tu chodzi, żeby wyłapywać te emocje. Gdzie ci idzie do góry? Nie. Ten żal, dlaczego on jest dla ciebie taki atrakcyjny? Ja bym sobie zadała pytanie. To na czytaniach prywatnych bym już tu grzebała. Dlaczego ty, ty jesteś w tej dziesiące mieczy? Co, co w tym żalu jest dla ciebie takie atrakcyjne? Jaki to jest program, nie? Czy to ta bycie w tej ofierze, w energii ofiary, dlaczego to jest takie atrakcyjne dla ciebie? Tutaj to nie ma na to przestrzeni, bo, bo tak się mówi, że i ofiara, i sprawca, i to, i tamto. Energetycznie tak, no zawsze jeżeli jesteś w energii ofiary, będziesz totalnie atrakcyjna, atrakcyjne energetycznie dla sprawcy, który będzie ci chciał właśnie do. No to ale to ty musisz coś z tym zrobić. Jeżeli wejdziesz, wyjdziesz z tej niemocy, no to przestaniesz być atrakcyjna dla, dla, dla sprawców. Tu jest. Ucz się rozpoznawać swoje uczucia. Ucz się. E, pa, może panować, no, no w jakimś sensie tak, ale na pewno rozpoznawać. W taką, z tą taką. Tu jest fajna ta rada. Takim trochę dystansem do siebie, z takim trochę spojrzeniem na siebie z boku, tak jakbyś oglądał film o sobie. Nie patrzysz, leżysz na kanapie, rozpaczasz, pijesz wino, żresz ciastka albo orzeszki, oglądasz film o romantycznej miłości i beczysz. Pooglądaj siebie. Czy ja mówię, że to źle nie, to jest bardzo fajna sytuacja, ale nie codziennie. Jeden wieczór przepłakać z przyjaciółką, powyklinać, po ponarzekać, po że to, to świnia i tak dalej. To jest, jesteśmy ludźmi, to jest okej okay dla mnie. Ale tkwienie tam miesiącami i nie dawanie sobie szansy na uzdrowienie, no to zadanie sobie pytania, po co ci to? Co ci to załatwia? No. Ale fajne czytanie Boże, za każdym razem mnie taro zachwyca. I ta rada, koncentrowanie się na tym, co, co jest w tobie fajnego, co jest w tobie dobrego, czego cię, jeszcze tu jest taka fajna rada, czego cię nauczyła ta sytuacja. Potraktuj tą osobę, która ci odcięła głowę jako zajebistego, najlepszego kołcza życia Ever, darmowego dodatek. Co Cię to nauczyło? Jak Cię to wzmocniło? Bo my przecież nie wzmacniamy się w momencie, kiedy mamy fantastycznie wszystko się układa. Wtedy człowiek się rozleniwia i nie chce żadnych zmian. Zaczynamy się zastanawiać, co możemy zrobić w momencie, kiedy dostajemy kopa w sam środek czakry podstawowej od życia. No i, i wtedy zaczyna być niefajnie, zaczyna być niekomfortowo. I tu, jest, I tu się zaczyna ta przygoda, ze swoim żalem, ze swoją złością. Z, to, to ja jestem ofiarą, czy ja jestem sprawcą? Co to, co to jest? Rozpoznawanie tego, aha, jakie były te moje związki? Dlaczego ja się pcham do ludzi, którzy mnie krzywdzą? Co mi to robi? Jeżeli chcesz zmiany, no to grzeb, to grzebiemy, szukamy w kartach. Jaki tam jest program, co, co się tam u ciebie w duszy dzieje i jak z tego wyleść, jak to rozpuścić. Też tego szukamy. A tutaj masz taką fajną informację. No, bardzo piękne czytanie. A ja mam dla Was fajną informację. Poproszę o e, subskrybowanie kanału, lajkowanie, komentowanie. E, może macie jakieś tematy, na które chcielibyście, żebym zrobiła czytania? Bardzo jestem na to otwarta, e, więc. Zapraszam do kontaktu. A tak Was z tym zostawiam. Drog, drodzy widzowie, pięknego dnia poradek we Wrocławiu. Mroźny i zimny. Brr, nie lubimy. Pa!